Siema, siema, jestem Kxawi, a dzisiaj porozmawiamy sobie na temat, dlaczego Undertale odniosło sukces. Przed rozpoczęciem tego filmu chciałbym jeszcze poprosić was o zostawienie łapki w górę, suba i napisanie komentarza. Zajmie wam to maksymalnie tylko kilka sekund, a mi bardzo pomoże to w dotarciu do szerszego grona ludzi. Więc dobrze, skoro wstęp mamy już za sobą, to możemy przejść do filmu. Zapraszam do oglądania. Żeby odpowiedzieć sobie na to pytanie, musimy pierw dowiedzieć się, co znajduje się w samej grze. I już śpieszę z odpowiedzią. Sama gra, mimo bycia RPG-iem, wydaje się wręcz łamać stereotyp typowych gier z tego gatunku, w których zazwyczaj prawidłowym, a czasami jedynym zachowaniem jest pokonywanie czy też zabijanie swoich przeciwników w celu stawania się coraz silniejszym. Jednak Undertale, jak już wcześniej wspomniałem, niszczy ten stereotyp. A w jaki sposób? Dowiecie się już za kilka sekund. W owej grze mamy do wyboru trzy główne ścieżki, czyli Neutral, Pacifist i Genocide. W Neutralu zabijamy tylko niektórych, dzięki czemu udaje nam się w pojedynkę opuścić podziemie. Pacifist, czyli ścieżka, w której nie zabijamy nikogo, mamy happy end i udaje nam się opuścić podziemie razem z naszymi wszystkimi przyjaciółmi. I mamy jeszcze Genocide,
W którym z zimną krwią mordujemy każdego, w zamian za co możemy zniszczyć świat lub oddać swoją duszę czarze, czyli swoistemu antagoniście gry.
Która ścieżka jest najlepsza? To już sami zdecydujcie, ale w samej grze wręcz bije się nas poglądem, według którego słowa i litość są kluczem do szczęścia. Co w prawdziwym życiu niekoniecznie musi okazać się prawdą, ale w samej grze to właśnie pacyfist jest tym najlepszym zakończeniem dla potworów i naszej postaci. Co wprowadza do gry pewnego rodzaju system moralności, którego wyznacznikiem jest love. A czym właściwie jest love? Już odpowiadam. Love, czyli w skrócie LV, jest tym, co otrzymujemy po zabiciu potworów. Razem z LV zyskujemy też punkty życia i ataku, co sprawia, że niektóre potwory padają od nas na hita. Czyli ten Genocide musi być naprawdę bardzo łatwy i przyjemny, mógłby ktoś pomyśleć. No ale nie do końca. Pamiętacie może, jak wspomniałem o systemie moralności? Cóż, nie przekłada się on tylko na zakończenie gorsze od innych, ale objawia się on również przez spowolnioną muzykę, opustoszałe miasta i napis "Nikt nie przybył", który możemy ujrzeć zawsze po wymordowaniu wszystkich w danej lokacji. Jeśli myślicie, że to już wszystko, to głęboko się mylicie. No bo jakby to powiedzieć, pamiętacie może, jak wspomniałem o tym, że wraz ze wzrostem LV zwiększa się również wasz atak i witalność? No niby tak, ale nie oznacza to, że gra w każdym aspekcie staje się łatwiejsza, czego powodem jest to, że niektóre potwory nie zamierzają się biernie przyglądać temu, jak mordujemy ich gatunek i stawić nam czoła. Myślę, że najlepszym przykładem będzie ten, najbardziej rozpoznawalny, czyli kultowa już walka z Sansem, w której mimo prawie najwyższego możliwego poziomu Love dostajemy srogie baty, czego idealnym dowodem jest to, że niektórzy uważają go za nie o tyle najtrudniejszego bossa w grze, ale jako jednego z najtrudniejszych bossów w grach w ogóle. Jeśli mi nie wierzycie, to możecie sami się przekonać w bardzo prosty sposób, grając Undertale na Genocide Route albo wpisując w internecie Bad Time Simulator i spróbować swoich sił przeciwko temu bossowi. Ale tak odbiegając już od dość wyjątkowego schematu gry, to można też napomknąć, że posiada ona bardzo rozbudowaną fabułę, dobrze napisane postacie i pokaźnej wielkości fandom, który na bieżąco tworzy coraz to nowsze fangame'y, komiksy i tym podobne. Więc podsumowując, przy tej grze naprawdę ciężko się znudzić, przez naprawdę ogromną ilość rzeczy do roboty, innowacje, świetną fabułę i postacie, co w połączeniu z prostą oprawą graficzną i przez wielu uważaną za niesamowitą muzyką, wytworzyło mieszankę, która sprawiła, że gra stała się tak popularna te 2-3 lata temu. Bo wiem, że wielu może się to nie spodobać, ale Undertale lata świetności ma już ze sobą, co tak naprawdę nie zmienia tego, że ta gra jest po prostu dobra.